Zaraz wam wytłumaczę. Jak Indiana Jones albo Tomb Raider, którą pokazuję na Facebooku czasami, którą gram. Typ człowieka, który jeździ po świecie, chce zdobyć jakiś artefakt, jakąś wiedzę tajemną, jakieś kody, klucze odkryć, co nie usiedzi na dupie, więc ja taki po prostu już jestem, bo na tym polega świat nauki. A świat emocji polega na tym, że ty masz swój dogmat. I ty się trzymasz dogmatu. Spełnia to wszystko. Ja nie zazdrościłem nigdy kolesiowi, co kręcił się na rękach, super wyglądał i tak dalej. I dzięki temu, że ja się inspirowałem takimi ludźmi, ja się teraz taki staję. I ja dlatego nie mogę być w żadnych stowarzyszeniach czy grupach, ponieważ ja czuję, że tam się zestarzeję szybko, zniszczę, bo ja wiem, jak ja mam się odżywiać, jak mam żyć, jaki mam mieć tryb życia. 10 lat w tym siedziałem. Nie będę nikomu narzucał tego, co robię, tylko mówię, że tu są różne gatunki ludzi i <laughs> ludzie są ogólnie emocjonalni bardzo, nie? Jak widzę czasami, że pięciu chłopa na przykład plotkuje na mój temat, to ja myślę, że pomiędzy nogami mają inne narządy płciowe tylko. I tyle mogę powiedzieć, albo że są słabi dla mnie. Bo ja w ogóle o żadnym nie myślę kolesiu, co kto robi, nikomu nie zazdroszczę. Nie zazdroszczę kolesiom. To jest tak, że jak wychwalę kogoś, że ktoś dobrze biega, ćwiczy i tak dalej, ale on będzie chciał zabrać mojego breka, moje marzenia, moje pasje, bo oni są zazdrośni. Ludzie są często zazdrośni i musimy o tym powiedzieć. Powiedzcie mi jedną rzecz. Czy ja komuś coś zazdroszczę? To jest ciekawy temat i wskażcie mi gdzieś, gdzie jest zazdrość. Właśnie ja wychwalam ludzi dobrych, ale oni potem chcą, żebym ja był taki jak on i ja muszę stracić wszystko, co ja zdobywałem. No nie, tego to nie pójdzie, nie, po prostu ja żyję jak chcę. Będę przekazywał wiedzę praktyczną tylko. Taką, co będziecie mogli sprawdzać.